Z nami w studio Bankiera jest Adrian Apanel, Dom Maklerski BOŚ. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Był pan w debacie poświęconej portfelowi inwestycyjnemu na przyszły rok. W niektórych rzeczach byliście panowie zgodni, w niektórych mniej. Jesteśmy przed wyborami w Stanach Zjednoczonych i myślę, że to jest chyba taki największy punkt niepewności związany z tym, jak zainwestować, co zainwestować, jak zbudować portfel.
Tak, tak, dokładnie. To jest taki moment troszeczkę na rozdrożu w, w tym momencie, bo nie do końca wiemy, jak te wybory, jaki będzie ich przebieg i jaki będzie ich finał, bo znaczy mówię o przebiegu. Przebieg może być taki, że jedna strona będzie zaskarżała wyniki wyborów, tak jak mieliśmy ostatnio do czynienia podczas ostatnich wyborów, gdzie no niestety, ale kwestionowanie tych wyborów skończyło się rajdem na Kapitol i bardzo niedemokratycznymi scenami, więc różnie to może być. Po tym, jak republikanie bardzo mocno w sondażach poszli do przodu i, i Joe Biden ledwo co, że tak powiem, wytrzymywał trudy kampanii, no sprawa była jasna. Jeszcze ten zamach na Donalda Trumpa, tak jakby wszystko było jasne, Donald Trump miał wygrać w cuglach te wybory, ale na, nastąpiła zamiana kandydatów. To było latem i wtedy Kamala Harris, która weszła na miejsce Joe Bidena, obecnie urzędującego prezydenta, no w, w rankingach, w zakładach bukmacherskich poszła bardzo, bardzo, bardzo mocno do góry i wtedy to demokraci mieli być właśnie em, em, zwycięzcami. Już w tamtym okresie już mówiło się, że listopadowe wybory już są rozstrzygnięte. Natomiast im bliżej tych wyborów, proszę zauważyć, że Donald Trump zyskuje razem z tą partią republikanów, zyskuje w tych sondażach i to, co ma miejsce praktycznie od końca września, to jest bardzo, bardzo mocne umocnienie w sondażach i w zakładach bukmacherskich. To jest też skorelowane właśnie z kursem Bitcoina, który też idzie do góry, a w tych zakładach bukmacherskich można obstawiać kryptowalutami. To jest też taka ciekawa zależność. Natomiast ważne jest nie tylko to, kto wygra wybory prezydenckie, ale też jak będzie wyglądała sytuacja z miejscami w kongresie, w niższej izbie oraz w wyższej izbie. Bardzo dużo zależy od tego, czy opcja, która wygra fotel prezydencki, będzie miała również większość w kongresie i czy ona będzie mogła te plany, te swoje obietnice wyborcze łatwo przeforsowywać przez te dwie izby.
Proszę powiedzieć w takim razie, jakie są nadzieje i jakie są obawy związane ze zwycięstwem każdego z tych kandydatów.
No, z, z takiej perspektywy Polski, e, proszę zauważyć, e, można to nawet zobaczyć w tym momencie, obserwując wykres polskiej waluty albo też polskiej giełdy właśnie od, od końca września. E, październik jest bardzo słaby w wykonaniu polskiej złotówki, jak i również polskiej giełdy. Dlaczego tak się dzieje? No, inwestorzy, głównie zagraniczni, którzy no, są głównymi rozdającymi na polskiej giełdzie niestety, nie tylko na największych spółkach, najwięcej na kapitału jest tego zagranicznego, to pasywnego. Oni zaczęli sobie przypominać, że Polska jest krajem przyfrontowym. Niestety w przypadku Donalda Trumpa, jeżeli on zwyciężyłby w wyborach, a republikanie również
I, ko- i będzie kontynuował swoje sympatie polityczne.
i będzie wdrażał dalej program Make America Great Again, to oznacza to, że jest ryzyko szybkiego zakończenia wojny na Ukrainie. Co oznacza szybkie zakończenie wojny na Ukrainie? No, najprawdopodobniej są to ustępstwa. Ustępstwa, jeżeli chodzi o terytorium już zdobyte przez rosyjskie wojska. No, jak i troszeczkę takie wycofanie się z NATO. Donald Trump nie chce, żeby Ameryka angażowała się bardzo mocno tutaj w naszym regionie. Chce, żeby większe wydatki zbrojeniowe ponosiły inne, inne potęgi europejskie. Ameryka chce bardziej swój okres, swój obszar zainteresowań geopolitycznych przesuwać w stronę Indo-Pacyfiku. I generalnie sytuacja jest taka, że dla nas, dla Polski, no nie jest to najlepsza sytuacja. Z uwagi na to, że gdzieś to w, w Amerykanach zawsze widzieliśmy takiego gwaranta naszego bezpieczeństwa, niekoniecznie w, w, w Niemcach, Francuzach, Holendrach. Troszeczkę jest to ryzykowne dla nas wygrana Donalda Trumpa. Natomiast jak będzie, to nie wiadomo, bo Donald Trump dużo rzeczy mówi, a później co innego robi. I to widzieliśmy, to widzieliśmy w poprzednich wyborach i to widzieliśmy po okresie jego rządów. Wtedy akurat było troszeczkę inaczej, ponieważ republikanie rządzili w Stanach Zjednoczonych, a my mieliśmy partię prawicową u władzy, więc no, lepiej dogadują się republikanie z prawicą niż, niż, niż ewentualnie republikanin Donald Trump z, no, z drugą opcją polityczną, tak, liberalno-demokratyczną, więc na pewno ciężej ten dialog byłoby tu nawiązać. Natomiast w przypadku Amerykanów jest to tak podzielone troszeczkę, ponieważ Donald Trump obiecuje obniżenie podatków, szczególnie dla korporacji. Natomiast Kamala Harris mówi o podwyżce podatków od największych korporacji, o rozbiciu tych właśnie tych monopoli, szczególnie tych największych graczy.
Gdyby wygrała, to jak zareagują rynki i jak to się przełoży na Polskę?
Mhm. Jeśli chodzi o reakcję rynków, to jest to tak troszeczkę na pół.
Wrócę może do historii, bo zazwyczaj statystycznie rok przed wyborami mieliśmy do czynienia ze wzrostami na rynkach. W roku wyborczym, czyli tak jak teraz w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku również były wzrosty i po wyborach również, którakolwiek opcja by wygrywała, to były wzrosty na rynkach. Troszeczkę firmy obawiają się oczywiście, które notowane są na, na giełdach w Stanach Zjednoczonych, obawiają się tego, że będą podniesione podatki, jeżeli wygra Kamala Harris, natomiast nie będzie takiej presji na wojny cenowe, na wojny celne, na wojny handlowe, nie będzie takiej hermetyzacji gospodarki amerykańskiej, co ma oczywiście przełożenie na biznesy, bo taniej jest produkować w Chinach, taniej jest produkować w Indiach, w Bangladeszu, a na przykład natomiast amerykański kandydat na prezydenta Donald Trump, on chce jakby obniżyć podatki dla korporacji oczywiście, natomiast chce dokonywać ściągania tych biznesów do Stanów Zjednoczonych, czy chce, żeby to fabryki, czy to w Detroit, czy w Wisconsin, produkowały dobra amerykańskie w ramach Stanów Zjednoczonych i żeby to był ten nearshoring. Natomiast demokraci są bardziej otwarci na, na kwestie, na kwestie handlowe, więc dla giełdy, dla spółek z jednej strony wygrana Harris oznacza wyższe podatki, które też nie wiadomo, czy zostaną zatwierdzone przez ten kongres, o którym mówiłem, który może być w rękach republikanów. Będzie miało to przełożenie na, na wyższe podatki, ale będzie możliwość korzystania właśnie też z zrobienia tego biznesu gdzieś poza granicami Stanów Zjednoczonych, co oczywiście łączy się z niższymi kosztami, prawda? Natomiast hermetyzacja tej gospodarki, zamknięcie jej i wojny celne to jest wyższa inflacja i mniej zysków dla korporacji, czyli to, co Donald Trump tak jakby proponuje, czyli większe cła, ale niższe podatki, prawda? Także no, na dwoje babka wróżyła w tym momencie, można to tak powiedzieć.
A ja bym chciała pana zapytać o porady dla inwestorów. To, to co mają zrobić inwestorzy? Do końca roku zostało dwa miesiące, do wyborów jeszcze trochę.
Mhm.
E, jak mają się zachować? Akumulować kapitał i nie inwestować, inwestować ostrożnie, tak żeby można było za chwilę zrobić to bardziej agresywnie?
Mhm. Przed nami okres dużej zmienności, właśnie związane, związanej z tym, że nie wiadomo, kto wygra wybory i sondaże są praktycznie, patrząc na sondaże, jeden i drugi kandydat idą łeb w łeb. Jeśli chodzi o zakłady bukmacherskie, które, tak jak powiedziałem, mogą być też opłacane z kryptowalut, przeważają te zakłady w stronę kandydata republikanów. Więc ja bym się wstrzymał z jakimikolwiek większymi inwestycjami do momentu jednak rozstrzygnięcia tych wyborów, ponieważ no, w tym momencie możemy postawić na złego konia. Czy Nasza skłonność do ryzyka jest na tyle wysoka, żeby móc postawić na złego konia i później ewentualnie zlizać jakieś straty inwestycyjne. No, wszystko zależy od profilu oczywiście inwestora. Jeżeli ktoś wierzy w to, że polskie aktywa są bardzo nisko wyceniane z uwagi na to, że Trump prowadzi w sondażach i, i liczy na to, że demokraci wygrają, no to proszę bardzo, może kupować przecenione polskie akcje w tym momencie. Polska złotówka jest też um, bardzo nisko, więc czemu by nie? Natomiast jeżeli ktoś liczy na to, że Donald Trump wygra, to proszę bardzo, kupujemy dalej dolara, ponieważ dolar dalej będzie rósł z uwagi na to, że Donald Trump ma, um, ma obcinać podatki, a zwiększać wydatki generalnie, więc waluta amerykańska no, powinna się dalej tutaj, tutaj umacniać, bo nie będzie jakby miejsca na obniżki stóp procentowych z uwagi na te właśnie wysokie zadłużenie, więc no, jest to bardzo ciekawy temat. Natomiast co jest ważne i, i o czym warto pomyśleć, to są obligacje, obligacje stałokuponowe, które są notowane na giełdach, takie również można nabyć. Mamy proces luzowania, znaczy luzowania, luzowanie polityki monetarnej, czyli tak jakby ekspansywna polityka monetarna polegająca na tym, że są ścinane stopy procentowe zarówno przez Europejski Bank Centralny, jak i Rezerwę Federalną, jeżeli mówimy o tych głównych nas interesujących rynkach. Jeżeli mamy obligacje o stałym kuponie i te stopy procentowe będą spadały, czy to mówimy o obligacjach amerykańskich, czy jakichś europejskich, no to będziemy na nich zarabiali, będziemy na nich zarabiali, ponieważ ich cena pójdzie do góry. Te kupony, które są wypłacane, one będą stałe, tak, i będą wypłacane więcej niż inne obligacje, które będą emitowane już po tych obniżkach stóp procentowych, więc to jest ciekawy case, a w Polsce również może mieć to do czynienia, bo mówi się dużo o, o obniżkach stóp procentowych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Prezes Narodowego Banku Polskiego profesor Glapiński zarzeka się, że będzie to właśnie dwudziesty piąty rok, raczej później niż wcześniej. Natomiast biorąc pod uwagę to, co robią inne banki centralne, co się dzieje na rynkach bazowych, będzie musiał też ścinać stopy procentowe, żeby no, tej naszej gospodarki też w przypadku tego spowolnienia, o którym jeszcze tu nie rozmawialiśmy, żeby no, no, tej naszej gospodarki za bardzo nie zdusić.
Będzie musiał iść tym trendem. Mhm. Panie Adrianie, pięknie panu dziękuję. Jak słyszeliście, taką analizę rynku zaledwie kilka minut, tylko w bankier kropka p l. Dziękuję panu za spotkanie.
Dziękuję serdecznie Pani, dziękuję Państwu.